Zakon jezuitów jest bez wątpienia jedną z najbardziej znanych i jednocześnie najbardziej tajemniczych organizacji religijnych w historii. Przez niektórych nazywany jest S S Kościoła Rzymskokatolickiego. Otóż Towarzystwo Jezusowe mało kogo pozostawia obojętnym. Zawsze budziło albo jakieś skrajne oddanie, albo jakąś skrajną nienawiść, nawet wśród duchowieństwa katolickiego. Co więcej, nikt nie zaprzeczył ogromnej roli, ogromnego znaczenia jezuitów w walce o szerzenie władzy papieskiej na świecie. Otóż siła zakonu jezuitów rozciąga się daleko poza, poza świat katolicki. A osiągnięcia w przejmowaniu kontroli nad wieloma krajami i narodami, również spoza świata katolickiego, przez Stolicę Apostolską są no, po prostu niezaprzeczalne. <clears throat> Ale co prócz doskonałej organizacji religijnej i religijnego zapału sprawiło, że Towarzystwo Jezusowe odniosło aż taki sukces? Otóż o sile każdej struktury decyduje organizacja, decyduje komponent ekonomiczny, komponent dyplomatyczny, polityczny. W przypadku jezuitów wszystko to zostało w sposób idealny, zaplanowany i konsekwentny, dobrane i w odpowiednich proporcjach. W kwestiach związanych z pieniędzmi, potęgą wojskową jezuitom pomagał oczywiście stojący za ich plecami cień namiestnika świętego Piotra na ziemi. Natomiast oni sami byli mistrzami propagandy, mistrzami słowa, mistrzami operacji na słowach. Otóż faktem jest, że od czasu powołania zakonu jezuitów przez papieża Pawła trzeciego w tysiąc pięćset czterdziestym roku głównym zadaniem jezuitów było nawracanie mas, które jakby wypadły poza mury, poza mury Kościoła, poza obręb Kościoła. Taki właśnie cel zadaniem założyciela zakonu, czyli, czyli Ignacego Loyoli, uzasadniał środki.
Aby to osiągnąć, aby ten cel osiągnąć, jezuici kierowali się następującymi zasadami. Otóż przede wszystkim do osiągnięcia, konieczne do, do osiągnięcia sukcesu było osiągnięcie sympatii młodego pokolenia. Dlatego jezuici musieli być nauczycielami, musieli być wychowawcami dzieci, musieli wchodzić jakby w ich umysły. Musieli w ten sposób przekazywać dziesięć przykazań, wyznanie wiary i tak dalej, aby dostać się do tych młodych umysłów. To jest, to jest podstawowa rzecz. Drugą kwestią jest, jeśli chodzi o kontrolę nad dorosłymi, to jezuici musieli być spowiednikami. W związku z tym należy zwrócić szczególną uwagę na, jezuita musiał zwrócić uwagę na spowiedź, wzmocnić pragnienie spowiedzi. Nigdy jezuita nie powinien zostawiać bez pocieszenia tego, kto do niego przyszedł, bez rozgrzeszenia tego, kto do niego przyszedł. Trzecią rzeczą jest to, że jezuita powinien być szczerym. Z serca powinny wypływać jego kazania. Ponieważ ta droga z serca to najprostsza droga do serc innych. Jednocześnie kazania powinny być proste, nauki powinny być proste, zrozumiałe. Ten ogień oczu, spojrzenia, ogień umysłu jest, robi na masach dużo większe wrażenie niż jakieś eleganckie tam starannie dobrane, dobrane salonowe przemówienia. Czwartą, czwartą rzeczą jest działalność dobroczynna. Otóż jest to zawsze bardzo dobry sposób na dotarcie do ludu, pokazanie, pokazanie miłości do bliźniego. Jezuita powinien również zgłębiać swoją wiarę, zachęcać neofitów do, do brania udziału w ćwiczeniach duchowych, tak zwanych ćwiczeniach duchowych. Oczywiście one nie są przeznaczone dla wszystkich, tylko dla wybranych, dla wykształconych. Kolejną zasadą jest prostota. Jest prostota. I właśnie ją bardzo często stosowali jezuiccy misjonarze w praktyce. Na przykład katolicki misjonarz z Francji, Alexandre de Rhodes, jezuita, był człowiekiem elokwentnym, kompetentnym, przedsiębiorczym, przedsiębiorczym. Potrafił rozmawiać z królami o matematyce, o filozofii, jednocześnie głosząc prostemu ludowi Słowo Boże. De Rhodes Wykorzystał fakt, że w historycznym północnym Wietnamie, czyli Tonkin, zwykli ludzie byli przyzwyczajeni do oznaczania dzieci czarnym krzyżem, czarnym krzyżykiem. Malowano na ich ciałach czarne krzyżyki, aby chronić je przed złymi duchami. No i de Rodt wykorzystał to bardzo sprytnie. W ten sposób zostały przemycone za pomocą pierwotnej religii chrześcijańskie treści, co okazało się sukcesem. Natomiast w kontaktach z wysokiej rangi urzędnikami ojciec Aleksander stosował zupełnie inną taktykę. Zaskakiwał ich swoją elokwencją, swoją wiedzą. No i właśnie to on stworzył wietnamski system pisma, piśmiennictwa oparty na łacińskim alfabecie. Napisał katechizm po wietnamsku, napisał wiele innych dzieł po wietnamsku. No i w rezultacie działalności tego jezuity w pierwszym roku istnienia w Indochinach udało się ochrzcić tysiąc dwieście tubylców, wśród, wśród których było siedemnastu krewnych króla. Otóż społeczność chrześcijańska rosła bardzo szybko w Wietnamie, także w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku w Tonkin było już ponad trzysta tysięcy chrześcijan, trzysta osiemdziesiąt kościołów. Ciekawym jest też fakt z biografii tego żarliwego jezuita, jezuity ojca Aleksandra de Roo, który wyjechał również do Persji i tam właśnie zmarł w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku. No i do dziś jest pochowany na cmentarzu ormiańskim w Isfahan w Iranie. Jeśli chodzi o Chiny, to taką postacią, która wpłynęła na rozwój wpływów jezuickich w tej cywilizacji, jest nie, bez wątpienia ojciec Matteo Ricci. Stosował on podobną strategię co de Rodt. Udało mu się osiągnąć wysoką pozycję dla jezuitów. Praktycznie w, we wszystkich ważniejszych miastach tego chińskiego imperium siedemnastego wieku. Wiedząc doskonale, że może osiągnąć sukces Tylko wtedy, kiedy przyciągnie do siebie ludzi bogatych, ludzi wpływowych, ludzi wykształconych. Ojciec Matteo Ricci zabrał się do pracy, zaczął pracować z wielką energią. Opanował dialekt, w którym, w którym komunikowali się mandaryni. Zaczął studiować chińską naukę, filozofię. Stał się w niej tak biegły, że mógł dosłownie godziny spędzać na rozmowach z chińskimi arystokratami, z, łącząc subtelnie zasady fizyki, matematyki ze swoją propagandą religijną. Aby osiągnąć tą emocjonalną bliskość z Chińczykami, ojciec Matteo Ricci zgodził się uhonorować Konfucjusza, uznać kult jego przodków, uzasadniając to świętymi tradycjami państwowymi, szacunkiem do nich i tak dalej. Co więcej, Matteo Ricci ogłosił, że <clears throat> chrześcijaństwo jest w ogóle kontynuacją konfucjanizmu. Na efekty tego typu działalności nie, nie trzeba było długo czekać. Otóż już w tysiąc sześćset pierwszym roku udało się Matteo Ricciemu zdobyć audiencję, doświadczyć audiencji u cesarza, któremu przedstawił cud ówczesnej techniki, czyli zegar ścienny. Cesarz był tak zafascynowany pomysłowym obcokrajowcem, że pozwolił mu na dostęp do, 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 do siebie, wyznaczył pensję, kazał sporządzić dużą mapę świata, z Chinami oczywiście w centrum. Sprytny jezuita zrozumiał, że, że jest to sposób na, na, na dotarcie do cesarza. Wykorzystał moment, umieścił na, na tej mapie cytaty z Biblii w białych miejscach. No i ta mapa ponoć wisiała w, w cesarskich komnatach. No, wysiłki ojca Matteo nie poszły na marne, ponieważ w tysiąc sześćset dziesiątym roku, już w tysiąc sześćset dziesiątym roku powstała w Pekinie wspólnota chrześcijańska, a nawet, nawet taka kongregacja pod nazwą Dzieci Maryi. A był to, był to dopiero początek <clears throat> ekspansji. Otóż w tysiąc sześćset siedemnastym roku w Chinach istniało pięć kościołów, trzynaście tysięcy ochrzczonych, a, a po niespełna pięćdziesięciu latach działalności jezuickiej było już sto pięćdziesiąt dziewięć kościołów i dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy ochrzczonych chrześcijan i czterdzieści jeden placówek zakonnych. W takim duchu jezuici stali się Po prostu bliscy chińskiej władzy. Innym przykładem jest wpływowego jezuity na Dalekim Wschodzie jest postać ojca Adama Schall von Bella. Adam Schall von Bell to niemiecki jezuita, który zasłynął ze swoich prac na temat, o matematyce, o astronomii, które napisał po chińsku. Został szefem, został mianowany szefem, głową takiego nadwornego Centrum Obserwacji Ekonomicznych, ekonomicznych, astronomicznych w Pekinie. Okazało się, że ten dotychczasowy kalendarz z powodu błędów, z powodu niewiedzy nadwornych astronomów znajdował się w takiej rozsypce, w takim bałaganie. Miał to zmienić ojciec Ferdynand Verbist, również misjonarz jezuicki, Belg z pochodzenia, który w sposób umiejętny, odpowiednio poprawił kalendarz. I od tego czasu chiński cesarz Kangxi nakazał przeniesienie, nakazał oddanie obserwatorium astronomicznego pod kontrolę jezuitów na zawsze. Tak to brzmiało. Sam Werbista, ojciec Werbista, został w Chinach ogłoszony wielkim człowiekiem. Zgodnie z chińskim zwyczajem został podniesiony do rangi szlacheckiej razem ze wszystkimi swoimi przodkami. <clears throat> Zbudował również w Pekinie fabrykę armat. Towarzysz, towarzyszył cesarzowi wszędzie, nawet w wojnach, w negocjacjach dyplomatycznych. Był, miał dostęp do ucha, do ucha cesarza. No, tego typu przykłady, które podałem, są dowodami na skuteczność jezuickich praktyk pracy i wpływania na klasy wyższe. Kolejnym przykładem jest ojciec Roberto de Nobili, który nauczał w południowych Indiach. Działał on jeszcze bardziej radykalnie. Nie zajmując się jakimiś drobiazgami, bezpośrednio współpracował z wyższymi kastami w Indiach, z braminami. Zaczął od przedstawienia się jako, jako siniazi, czyli taki skruszony bramin.
Zaczął dbać o swój anturaż, ubierał się w ognisty taki czerwony kapelusz, czerwono-żółte szaty, chodził w drewnianych butach, miał ogoloną głowę, wielkie kolczyki w uszach, malował czoło taką żółtą maścią z drzewa sandałowego. Ojciec de Nobili osiadł również w ziemiance, gdzie mieszkał samotnie przez, przez cały rok, jedząc warzywa, pijąc wodę, żeby doświadczyć jakichś iluminacji duchowych. Kolegom hinduistom przedstawiał się jako, jako rzymski bramin, chwaląc się posiadaniem wiedzy starożytnej, no i oczywiście arystokratycznymi korzeniami. No, było to typowo jezuickie posunięcie. W jego rezultacie ojciec de Nobili został uroczyście przyjęty do kasty bramińskiej, zmienił imię na hinduskie, oznaczające posiadacza dziewięćdziesięciu sześciu doskonałości, doskonałości prawdziwego mędrca. Ulegając pilnym prośbom, nowo mianowany Bramin otworzył własną szkołę, w której poprzez wysiłki poprzez wysiłki chrześci-, poprzez, poprzez jego działania chrześcijaństwo, którego nauczał, przybrało całkowicie hinduski charakter. Sam ojciec Nobili, Roberto Nobili, mówił, znakomicie mówił lokalnym dialektem. Pisał dzieła swoje w, w języku tamilskim, komponował pieśni, starożytne hymny hinduskich bogów i tak dalej. Wprowadzał wiele elementów pogańskich, zwyczajów, faktycznie sformalizował na chrześcijańskim gruncie, sformalizował hinduskie uprzedzenia kastowe, których sam ściśle, ściśle przestrzegał. Nigdy nie stykał się z pariasami, nigdy nie przekroczył progu miejsca zamieszkania klas warstw niższych, kast niższych. Wskazywał na nich pałką, nie dotykał ich nigdy i tak dalej. Taka nadmierna dbałość o hinduskie zwyczaje szokowała Europejczyków ówczesnych. Arcybiskup Goa, czyli miasta w Indiach ówczesnego, wezwał go na dwór. Ojca Roberto wezwał na dwór. Kiedy ten się pojawił w tych swoich ekstrawaganckich szatach Bramina, oburzenie obecnych było, było wielkie. Arcybiskup uznał za konieczne przekazanie tej sprawy tronowi papieskiemu. Ale jak się okazało, w Rzymie takie innowacje było, były początkowo yy, bardzo negatywne, yy, negatywnie odbierane. Wielki inkwizytor yy, rzymski kardynał Bellarmin, yy, sam będąc jezuitą, yy, kategorycznie nalegał, aby kuria sprzeciwiła się ojcu de Nobili. Ale papież Grzegorz piętnasty postanowił zakończyć postępowanie, zezwolił na obrzędy ekscentrycznego jezuity, obrzędy malabarskie, do, do czasu dokładniejszego zbadania sprawy. Czyli papież okazał się być osobą dużo bardziej, bardziej dalekowzroczną niż jego podwładni. A ojciec Nobili twierdził, że do, do swojej śmierci w, po, w połowie siedemnastego wieku wychował ogromną liczbę wyznawców i nauczył yy, swojej metody wpływania wszystkich jezuickich braci w południowych Indiach. Yy, dzięki temu do lat siedemdziesiątych siedemnastego wieku yy, liczba nawróconych katolików yy, pośród Hindusów yy, osiągnęła dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Co najważniejsze, za indyjskimi braminami, którzy w tym czasie, których w tym czasie w jakiejś tam przynajmniej części kontrolowali jezuici, podążały ogromne masy zwykłych ludzi, ludzi z niższych kast. Czy możemy powiedzieć, że instytucja braminów w obecnej formie została stworzona przez jezuitów? No pytanie jest otwarte, ale jest wiele, wiele mm, argumentów za tym, że, jest, że, że taka teza jest uprawomocniona. Wiadomo, że w podobny sposób jezuici mogli, jeśli nie całkowicie podporządkować, to przynajmniej przeformatować elity rządzące Indochinami, Chinami, Indiami Wschodnimi pod kątem własnych celów, własnych zadań, własnych wpływów.
W sposób umiejętny, udając, że są, że są swoi, że akceptują lokalne nazwy, akceptując lokalne nazwy właśnie, lokalne postacie, zgadzając się z najdzikszymi obyczajami, przekonaniami, nie przejmując się tam jakimiś wypaczeniami chrześcijańskiej doktryny. Jezuici stali się dobrymi doradcami królów, cesarzy, podpowiadając im odpowiednie decyzje, sugerując im odpowiednie decyzje, monitorując później ich realizację. Była to taka bardzo inteligentna, miękka kolonizacja tych obszarów. No, minęło trzysta lat, odkąd sprytni ojcowie jezuici udoskonalili plan rządzenia tymi krajami, tworząc, tworząc wpływ na, eli- na ich elitę. No, prawdopodobnie metoda jezuicka została doceniona przez różne siły walczące na, na, na światowej scenie i przez nie przyjęta. No, przykładów jest mnóstwo. Na przykład w dwudziestym wieku potężne Stany Zjednoczone wykorzystywały różne, różnych wyznawców kościoła metodystycznego na, na wpływanie na przywódców, czy to w Chinach komunistycznych, czy kapitalistycznym Tajwanie. Nazwy się zmieniały, nazwy były różne, ale metoda była taka sama. Jeśli ktoś mówi, że tam trockiści wymyślili entryzm, no to jest, jest to taka bajka tego rodzaju, jak jedna z tych bajek, jak ta o tym, że Żydzi rządzą światem. Władcy, ideologie, formacje społeczno-polityczne się zmieniają, ale ten jezuicki z natury system rządów pozostaje niezmieniony. Zwracając uwagę na działania określonych przedstawicieli elity w danym kraju, zawsze należy o tym pamiętać. I stworzone przez twórcę zakonu Ignacego Loyolę powiedzenie fanatyczne, wizjonerskie okazało się działać, a, a powiedzenie to brzmiało mniej więcej tak: stać się wszystkim dla wszystkich, żeby kupić wszystkich. Dzięki.